Idąc za naukami z poprzedniego vloga, vloga numer 13, pytam na początek vloga numer 14, co dobrego? To bardzo ważne pytanie i jedna z najlepszych rzeczy, która może się nam przydarzyć, z której możemy skorzystać, do której możemy sięgnąć, po to, żeby odpowiedzieć sobie co dobrego i po to, żeby w ogóle ustawić się w życiu, w danym dniu, w czasie, w którym jesteśmy, to wdzięczność. Ale co tak naprawdę robi nam wdzięczność? Co nam załatwia? Jakie uruchamia mechanizmy? Często, jeśli chodzi o wdzięczność, prześlizgujemy się po pewnych ogólnikach. Spróbujmy dzisiaj zanurkować w te rozważania o wdzięczności głębiej. Jeśli jesteście na Instagramie czy na Facebooku, to przełączcie się teraz na YouTube'a, a ci, którzy są na YouTubie, lecimy dalej z tą wdzięcznością. Bardzo lubię to porównanie, które mówi o wdzięczności jak o smarze, o jakimś lubrykancie, który pozwala nam odnotowywać mniejsze tarcie z życiem. Bardzo to tak fajnie wyobrażeniowo działa i rzeczywiście traktuję tę wdzięczność często jako coś takiego, co pozwala mi poruszać się w życiu z mniejszą ilością tarcia, doświadczać tego tarcia mniej. Na przykład, a każdemu z nas się zdarzają takie momenty, kiedy zaczynam sobie wkręcać, że czegoś mi brakuje, czegoś bardzo potrzebuję, że w jakimś sensie jestem niepełny, niedoskonały, albo świat wokół mnie jest w jakimś sensie niedobry dla mnie. To pierwszym krokiem, do którego sięgam, nauczony doświadczeniem, wiedząc, w jaki sposób to mi pomaga, to jest wdzięczność. Kiedy zacznę spokojnie zastanawiać, za co w ogóle w życiu, w tym momencie, w tej chwili mogę być wdzięczny, od razu przeskakuję na inny poziom. Zupełnie inaczej zaczyna wyglądać to moje spojrzenie związane z jakimś trudnym momentem, momentem braku, momentem odczucia niedoskonałości, której doświadczam. To jeden z takich podstawowych mechanizmów, w których wdzięczność mi pomaga. Wdzięczność również zmniejsza taki wewnętrzny opór przed wchodzeniem w nowe tematy, przed zawalczeniem o swoje sprawy, bo pokazuje, najczęściej odnosząc się do przeszłości, że wówczas, kiedy to robiliśmy, miało to sens, że warto takie działanie podejmować, żebyśmy z czasem mogli być za to, co wówczas się wydarzyło, wdzięczni.
Wdzięczność zwiększa plastyczność umysłu, bo jeśli jesteśmy skupieni na swoich problemach, na tym, że coś się zablokowało, że gdzieś jesteśmy zatrzymani, to rzeczywiście jest taki moment, w którym nagle nasz umysł zaczyna się poruszać jak w klatce, nie widzi wyjścia, nie wie, w którą stronę się zwrócić, co zrobić. A skupienie się przez chwilę na wdzięczności, sięgnięcie do tej wdzięczności, tak jakby otwierało drzwi do przejścia, do myślenia na innym poziomie jakości. Wdzięczność również w jakimś sensie przyspiesza adaptację do zmiany. Jak trafiamy w nową sytuację, jest nam w niej trudno, to odwołanie się do wdzięczności, odwołanie do doświadczeń, kiedy podobne rzeczy spotykały nas, podobnych rzeczy doświadczaliśmy w przeszłości. Wdzięczność też pomaga się w tym wszystkim dużo lepiej odnaleźć. Są badania, które wprost pokazują, w jaki sposób wdzięczność nam pomaga, co wdzięczność robi dla nas dobrego. I okazuje się, że dzięki wdzięczności poprawiają się pewne funkcje umysłowe, pewna nasza sprawność, pewna nasza efektywność w działaniu umysłowym. Między innymi wdzięczność usprawnia nasze myślenie, zwiększa naszą zdolność, sprawność w przetwarzaniu informacji, które do nas docierają. Podnosi naszą gotowość do działania. Rzeczywiście, kiedy w jakimś sensie odbijemy się od wdzięczności trochę jak od trampoliny, od takiego punktu, z którego można się odbić, to momentalnie uruchamia się nasza skłonność, gotowość, pewna energia, odwaga do tego, żeby działać. No i też dzięki wdzięczności dużo łatwiej się adaptujemy do sytuacji, które nas spotykają, poprzez te wszystkie mechanizmy, które obniżają nasze poczucie stresu, nasze poczucie trudnego doświadczenia, nasze poczucie niepewności. Tak sobie dzisiaj tutaj siedzę i mówię do Was o wdzięczności. Piję wodę, bo trzeba się nawadniać. Jak sobie z tym radzicie? Ja zawsze muszę się pilnować, żeby tej wody była odpowiednia ilość. Dzisiaj nadaję do Was z wnętrza mojego pisarsko-filmowego studia. Tak się ułożył ten dzień, że to jest najlepsze i najwygodniejsze miejsce, chociaż prognozy pogody pokazują, że będzie jeszcze kilka dni festiwalu słońca, także myślę, że sięgniemy i do nagrań, które będą gdzieś z parku, z ławeczki w blasku słońca.
Pójdźmy jeszcze dalej, jeśli chodzi o tą wdzięczność, bo właściwie ta lista benefitów, korzyści, którą ona przynosi, jest bardzo długa, wręcz niekończąca się. Prawdę mówiąc, można tak paradoksalnie powiedzieć, że dobrze byłoby być wdzięcznym za samą wdzięczność, bo to poczucie wdzięczności poprawia nasze poczucie wartości, kiedy sobie analizujemy te dobre rzeczy, które nas spotykają, które w sobie mamy, za które możemy być wdzięczni, to nagle okazuje się, że w naszych własnych oczach, w naszym własnym poczuciu nasza wartość rośnie, bo okazuje się, że spotyka nas dużo więcej dobrych rzeczy, dużo więcej błogosławieństw, aniżeli wydawałoby się nam w pierwszej chwili. Taki bardzo banalny, prosty, natychmiastowy sposób sięgnięcie do wdzięczności jest pomysłem na poprawę nastroju, który mamy. Jeśli spotyka nas coś, co wywołuje u nas taki zjazd nastroju, zjazd naszego stanu umysłu, kiedy nagle poczujemy się źle, to sięgnięcie do wdzięczności jest bardzo dobrym pomysłem. To trochę tak jak jakaś witamina W, którą kiedy podajemy sobie, to natychmiast się poprawia nasz stan. To wszystko, o czym tutaj mówię, takie konsekwentne sięganie do wdzięczności. O, ktoś tu do mnie dzwoni. Tak się również zdarza, kiedy się nie wyciszy telefonu, ale nie będzie nam to przeszkadzało. Kiedy pozbieramy te wszystkie rzeczy, to okazuje się, że wdzięczność jest takim fundamentem, takim często niezauważanym przez nas sposobem, podstawowym sposobem dbania o nasz dobrostan, o takie zanurzenie w pozytywnych emocjach, w pozytywnych wartościach, w pozytywnych doświadczeniach. Zatem spróbujmy to wszystko jakoś zrekapitulować i podsumować, bo tych korzyści rzeczywiście jest bardzo wiele. Skuteczność w działaniu, większe szanse na sukces, lepsze relacje z otoczeniem, osiąganie celów. To są takie bardzo praktyczne wymiary działania wdzięczności, których doświadczamy w momencie, kiedy tą wdzięczność codziennie praktykujemy. Redukcja stresu i napięć najprzeróżniejszych. Otwarcie umysłu na nowe możliwości. Mentalna elastyczność, pozytywne nastawienie. To kolejne elementy tych pozytywów, które przynosi wdzięczność. Chciałem Wam na koniec opowiedzieć o pewnym bardzo fajnym sposobie sięgania do wdzięczności, ale zanim to zrobię, to tradycyjnie spójrzmy, co tam się zadziało w komentarzach pod ostatnim vlogiem, a za chwilę jeszcze o tym sposobie praktykowania wdzięczności, bardzo fajnym i pomagającym. Piszecie w komentarzach pod vlogiem numer 13, gdzie właśnie pojawiło się niezwykle ważne pytanie, co dobrego. Jolanta pisze tak. Dzień dobry, przeważnie rozpoczynam rozmowę od tradycyjnego jak leci, ale pytanie co dobrego podoba mi się, bo skłania do pozytywnego spojrzenia na nasz mijający dzień. Tu w Anglii tak właśnie ludzie się witają, jest to bardzo dobry zwyczaj, ponieważ skłania do pozytywnej odpowiedzi. Jak najbardziej. Dzięki za list z soboty, bardzo był mi potrzebny, to Małgorzata. Małgorzata odwołuje się do cotygodniowego spokojnego listu mojego sobotniego mailingu, który dociera do 10 tysięcy ludzi. Jeśli jeszcze nie macie w tym gronie, to znajdziesz w opisie tego filmu miejsce, w którym można się zapisać, zasubskrybować ten list. Barbara pisze, już samo pytanie, co dobrego, nastawia na pozytywne, optymistyczne myślenie pytanego. Nawet mi się zrymowało, pewnie dlatego, że wprowadził mnie pan w dobry nastrój. Tak, to nawet w kontekście dzisiejszych rozważań na temat wdzięczności, pytanie co dobrego powoduje, że zaczynamy się zastanawiać, co dzieje się dobrego w danym momencie, ale co w ogóle dzieje się dobrego w naszym życiu i za co możemy być wdzięczni. Agnieszka pisze, dzień dobry, od dziś zacznę od słów co dobrego u ciebie, a nie co u ciebie słychać. To dobry pomysł, to bardzo praktyczne, chociaż tak jak mówiłem w tym vlogu na początek, może to pytanie być zaskakujące i trudne dla naszych rozmówców. W Niemczech na pytanie jak leci zawsze człowiek dostaje odpowiedź good, czyli dobrze. Na początku wiele lat byłam zła, że nie mogę powiedzieć prawdy, że nie jest tak, jak opowiadają. Teraz wiem, że jest to odpowiedź taka pobieżna i szukam w tym pytaniu pewnych dobrych rzeczy. Tak pisze Karina. Patrzymy dalej na komentarze. Wrażliwiec pisze, a propos, co dobrego? <laughs> To dobre pytanie na dziś. Od rana było sporo bieganiny, ale takiej pozytywnej. Prawdę mówiąc, do pracy takiej merytorycznej siadam stosunkowo późno, ale Myślę, że przez fakt, że nie zajmowałem się nią od rana, uda mi się ją przejść szybko i sprawnie, trochę koncentrując te siły, które były ulokowane w innych miejscach wcześniej, takiego niewyczerpanego intelektualną pracą umysłu w tym, co robię, więc powiedzmy, że dobre jest to, że teraz przez najbliższe 2-3 godziny będę miał czas na takie duże skupienie, które powinno przynieść efekty. Ciekaw jestem, co u Was dobrego, jak Wy patrzycie na wdzięczność, jak używacie wdzięczności w sytuacjach, kiedy nie jest najlepiej, kiedy trzeba się odbić od czegoś trudnego. Miałem na koniec opowiedzieć o tym sposobie. Bardzo fajna rzecz, mianowicie można w pewnym sensie podkręcać to swoje odczuwanie wdzięczności, przykładając je do różnych zmysłów, które mamy. Jeśli przyłożymy wdzięczność do zmysłu dotyku, to możemy sobie próbować odpowiedzieć na pytanie, za co mogę być wdzięczny w tej chwili w kontekście czegoś, co czuję, czegoś, co dotykam. Ja na przykład siedzę w tej chwili na wygodnym fotelu, moje nogi spoczywają na ziemi, mogę być wdzięczny za grawitację i za to, że mam takie solidne oparcie w moim podłożu. Tak może to dotyczyć zmysłu wzroku. Ja akurat za oknem widzę promienie słońca odbijające się na ścianie i to jest coś, za co mogę być wdzięczny. Podobnie ze smakiem. Piję w tej chwili wodę, moją ulubioną, lekko gazowaną, i mogę być wdzięczny za jej smak i za jej efekty nawadniające moje ciało. I tak dalej, i tak dalej. Przyłożenie tej wdzięczności do jakiegoś zmysłu, którym w danym momencie coś odczuwamy, albo odwołujemy się do wspomnień, jak odczuwaliśmy, bo mogło być tak, że widzieliśmy piękny zachód słońca, czuliśmy fantastyczny zapach, dotykaliśmy czegoś niezwykłego, ciepłego piasku na plaży albo liści jakiejś rośliny. To są takie kwantyfikatory wdzięczności, do których możemy się odwołać, które bardzo fajnie wspierają tą praktykę doświadczania wdzięczności. Dzięki za dziś. Zapraszam na jutro i oczywiście zapraszam do pytań i komentarzy. Będę na nie odpowiadał w kolejnym vlogu. Mój Boże, już zbliżamy się do półmetka tego eksperymentu. Może potrwa dłużej aniżeli 30 dni eksperymentu Pogadajmy, bo to był już 14 z tych vlogów. Dziękuję Wam za obecność. Tradycyjnie odetchnijmy spokojem. Mamy to w sobie, żyjmy w pełni i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.